Nie? Masz takie książki. Mamusia ci czytała już taki wiersz, czy sama czytałaś? Mama czytała, tak? A tobie tat sam czytasz? No bardzo dobrze, cieszę się bardzo, to bardzo się cieszę. A komu tatuś czytał już wierszyk, książkę? Też. Brawo, brawo dla tatusiów. Witam was jeszcze raz bardzo serdecznie. Wasze panie witam, rodziców, bo też są, panią dyrektor. Przepraszam za nieobecność pana burmistrza, ma bardzo ważne spotkanie, ale ja z przyjemnością przeczytam wam wiersz Idzie Grześ Juliana Tuwima, takiego autora, tak? Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem. Piasku mniej, nosić lżej, cieszy się głuptasek. Do dom wrócił, worek rzucił, ale gdzie ten piasek? Wraca Grześ przez wieś, zbiera piaski, piasku ziarnka. Pomaluśku, powoluśku zebrała się miarka. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem. I co? Zmądrzał Grześ?